Witam Państwa bardzo serdecznie z Forum Ekonomicznego w Karpaczu. Moim Państwa gościem jest pan Patryk Demski, wiceprezes do spraw strategii i rozwoju w grupie TAURON.
Dzień dobry.
Dzień dobry, ja nazywam się Patrycja Otto i poprowadzę rozmowę, a rozmawiać będziemy, no właśnie, transformacja energetyczna, to co się teraz dzieje, mamy NABE. Jest szansa, że projekt się zmaterializuje na jesieni. Panie prezesie, pierwsze pytanie do Pana. Dlaczego tak ważne jest, żeby się zmaterializował, żeby już nie było kolejnego przesunięcia w czasie? Jak to jest istotne w ogóle dla rynku, ale i dla samej spółki?
Ponieważ emocjonalnie mówię o dwóch latach ostatnich mojego życia, ciężkiej pracy nad tym projektem, więc tym bardziej czuję się wywołany do tablicy z tym pytaniem w sposób taki emocjonalnie związany z tematem i z chęcią odpowiedzi pozytywnej, że to NABE będzie i mamy wszelkie podstawy sądzić, że ono również dla grupy TAURON będzie bardzo dobrym rozwiązaniem pomostowym na czas transformacji energetycznej. Dlaczego to NABE jest takie ważne dla sektora energetycznego i dlaczego jest takie ważne dla naszej grupy, to myślę, że najłatwiej operować można tutaj na, na faktach i liczbach. Po pierwsze, w zmieniającym się świecie jest bardzo trudno o zróżnicowane i dobrze ustrukturyzowane finansowanie rozwojowych projektów w energetyce, w szczególności energetyce, w której, w której jesteśmy my, czyli tej energetyce trochę na zakręcie, gdzie w tym miksie energetycznym, w tej produkcji energii elektrycznej my ciągle jesteśmy w procesie zamiany, ewolucyjnej zamiany węgla na inne źródła odnawialne i inne źródła zbilansujące system energetyczny. Grupy finansujące projekty inwestycyjne bardzo ważną wagę przy, przy, przykładają do oceny tego, jak ta grupa w miksie swoim energetycznym, w produkcji energetycznej, w ogóle w całym swoim zakresie działalności jest oparta na nieodnawialnych źródłach energii. Więc to po pierwsze NABE zdejmuje nas ten ciężar, dlatego że w ramach ewolucji i transformacji sprzedajemy nasze aktywa wytwórcze oparte o węgiel kamienny, bo tylko takie grupa TAURON ma, do nowego projektu, gdzie Narodowa Agencja Bezpieczeństwa Energetycznego będzie takim gestorem tych źródeł do czasu, kiedy my zdążymy w tym procesie pogoni transformacyjnej doszusować z nowymi źródłami opartymi już o inne technologie. No i druga rzecz, która jest, myślę, warta tutaj powiedzenia, to znacznie zwiększa wyporność transformacyjną tych spółek. Czyli wszystkie spółki, które oddają aktywa węglowe do NABE, zyskują dużo więcej przestrzeni, no i też pewnie pieniędzy, które można z rynku zaciągnąć, które można w oparciu o krajowe i zagraniczne fundusze uzyskać, tak żebyśmy mogli przyspieszyć i wypełnić krajowe ramy wynikające z polskiej polityki energetycznej Polski, ale też z naszych strategii, które, je przy-, które przyjęliśmy, gdzie ewolucja i ten rok dwa tysiące czterdziesty i potem kolejne lata no, muszą być zadaniem, które mamy wykonać na rzecz naszych klientów i naszych kooperantów.
Panie prezesie, wszyscy czekają na NABE, ale czy NABE to też wyzwania?
Absolutnie tak. Proszę wyobrazić sobie taką sytuację, kiedy mamy dobrze naoliwiony silnik, który jest oparty o wiele rozwiązań technicznych i nagle ten silnik musimy wyciągnąć z tej maszyny, przesunąć do innego podmiotu i współpracować z tym podmiotem tak, żeby uzyskiwać synergię. Nie jest to proste. To jest zadanie wymagające od nas bardzo wielkiego i skomplikowanego procesu. Myślę tutaj w szczególności, i to warto powiedzieć, że NABE to ludzie. NABE to jednak y, tysiące pracowników, którzy budowali mozolnie przez wiele, wiele lat y, tą transformacyjną rzeczywistość, tą energetyczną rzeczywistość. To nie jest, y, wielu komentatorów, szczególnie zagranicznych, dziwi się, że Polska ma ten miks energetyczny oparty na węglu. No, ale na czym miałaby mieć oparty, skoro to było jedyne suwerenne źródło energetyczne, które w oparciu no, niecałkowitego, niecałkowitej suwerenności w okresie P R L u mogliśmy rozwijać. Więc dzisiaj, kiedy myślę o NABE, to właśnie myślę o tych pracownikach, że to był bardzo trudny proces, bo staraliśmy się też uzgodnić z nimi warunki przejścia do tego NABE, uzgodnić z nimi też to, jak będzie wyglądała ta ewolucja transformacyjna. A proszę pamiętać, że my na Śląsku jesteśmy szczególnie silnie związani z tym poczuciem etosu pracy, zakładów, które kiedyś były kopalniami, dzisiaj są zakładami energetycznymi, elektrowniami.
Mhm.
To jest wszystko związane, więc to na pewno po pierwsze. Po drugie oczywiście NABE to jest też wyzwanie formalne, to znaczy przygotowanie tego procesu, uzgodnienie, wyceny. To był naprawdę bardzo trudny czas dla mojego koncernu i myślę, że dla wszystkich innych. I tutaj też przy okazji chciałem podziękować wszystkim tym, którzy bardzo trudno i bardzo ciężko pracowali nad tym procesem. No i trzecia rzecz, która wymaga też odrobiny komentarza, to jest pewnie jak zwykle powołanie nowej instytucji. Na początku ona wejdzie z bardzo wielkimi wyzwaniami w ten proces elektroenergetyczny, tą stabilizację systemu. To będzie ciągle jeszcze główne, jedno z głównych źródeł energii w Polsce, a jednocześnie źródło, które będzie poddawane ogromnej presji związanej właśnie z, z utrzymaniem tego majątku, z jego prawidłową pracą, ale też i z zapewnieniem bezpieczeństwa systemu. Więc nawet to nie tylko same wyzwania organizacyjne, formalne, ale to też pewnego rodzaju pomost, który rzucamy sobie na przyszłość, tak żebyśmy przez te wzburzone fale transformacji mogli przejść w sposób, który był, odpowiadał naszym wyzwaniom, nie spowodował, że gdzieś popełnimy błąd i ten krok popełnimy, pójdzie nam w złą stronę.
Tauron planuje zwiększyć inwestycje w sieci elektroenergetyczne. Te inwestycje zwiększą się trzykrotnie do trzech miliardów złotych. Dlaczego? Czy to jest tak, że bez tych inwestycji tak naprawdę transformacja energetyczna może być zagrożona i tak naprawdę o dalszym rozwoju O Z E no, będzie ciężko myśleć?
Tak, to prawda. My jesteśmy największym dystrybutorem energii elektrycznej w Polsce. I to nie tylko dla naszych, dla naszych blisko sześciu milionów klientów, ale też dla wszystkich innych klientów, którzy są z nami związani umowami. I zdajemy sobie sprawę, jak ważne jest to, aby równolegle w procesie transformacji energetycznej utrzymywać w równym stopniu, zależnym od siebie, transformację źródeł i transformację sieci. Ten proces jest skorelowany ze sobą, nie ma jednego bez drugiego. Często wydaje się wielu osobom, że wystarczy zamienić elektrownię opartą o węgiel na elektrownię opartą o siły natury, słońce, wiatr, wodę i to będzie prosta sprawa, która spowoduje, że ten miks energetyczny w Polsce będzie inny. Tak nie będzie, jeżeli nie poprawimy elastyczności, ale przede wszystkim jakości naszych sieci. trzy miliardy w grupie Tauron wydane na sieci elektroenergetyczne to jest rekord świata, jeżeli chodzi o rekord Polski, jeżeli chodzi o nakłady w tym zakresie, ale to jest też wymóg, który jest wyzwaniem absolutnie koniecznym do tego, żebyśmy kolejne kroki w transformacji energetycznej mogli poczynić. Więc trochę to jest tak, że bez transformacji sieci nie będzie transformacji energetycznej źródeł i bez transformacji źródeł równoległa brak transformacji sieci doprowadzi w pewnym momencie do jednak istotnego naruszenia tego bilansu w systemie.
Mhm. Czy te pieniądze zostaną w całości przeznaczone właśnie na sieci elektroenergetyczne, czy na coś jeszcze są dedykowane?
No mamy też wyzwania związane z zupełnie innym pojmowaniem naszej relacji klient-Tauron.
Mhm.
My od dłuższego czasu jednak staramy się przejść z modelu, który był no, jednokierunkowym monologiem, prawda? To znaczy to Tauron wyznaczał naszym klientom warunki i klienci je spełniali, do modelu dialogowania. Dzisiaj klienci po drugiej stronie tego, kolokwialnie mówiąc, kabla, drutu energetycznego są coraz bardziej inteligentni. I my do tego też się dostosowujemy. Jest dyrektywa, która mówi o tym, że wraz z transformacją systemu elektroenergetycznego i wraz z uskutecznieniem dialogu po drugiej stronie, my musimy wyposażyć się w instrumentarium, które pozwoli nam na ten dialog w pełni, to znaczy inteligentne liczniki, które będą elementem dopinania tego systemu, a więc nie tylko sieć elektroenergetyczna, nie tylko źródła, ale też inteligentne liczniki, które będą mogły pracować na wielu absolutnie szerszych zakresach niż do tej pory. Będziemy wiedzieli więcej o kliencie, ale klient też będzie wiedział więcej o nas. To też pozwala wejść na różne inne formy współpracy z nami, na, być może w przyszłości na arbitraż cenowy.
Mhm.
Pamiętajmy, że Ta wielka mikrorewolucja, która się odbyła, no to po drugiej stronie myśmy uzyskali w grupie TAURON ponad prawie pół miliona prosumentów, którzy już są partnerami z nami. Oni produkują energię elektryczną, my ją dystrybuujemy, oni nie zawsze ją konsumują, następują tutaj różnego rodzaju procesy, które są procesami dynamicznymi. Więc dialog zamiast monologu i te trzy miliardy to również nakłady na to, na informatyzację, na inteligentne liczniki, na inteligentne opomiarowanie, na transformację, która będzie mogła odbierać właśnie te napięcia wynikające z mikro i makroinstalacji odnawialnych źródeł energii, więc to dopiero składa się na te trzy miliardy złotych.
I tak tytułem podsumowania, co się zmieni po tych inwestycjach, czyli jakich tak naprawdę efektów oczekuje Grupa TAURON?
My oczekujemy tego, żebyśmy byli pewnym partnerem, dystrybutorem i sprzedawcą energii elektrycznej i żeby na nas można było polegać. A żeby to zrobić, to musimy uskutecznić te wszystkie procesy. Długoterminowy proces transformacyjny, krótkoterminowy proces inwestycyjny w sieci i w inteligentne liczniki, dialog z naszymi klientami i dobrą, dobrą, naprawdę dobrą, na dobrym poziomie sieć sprzedaży.
Panie prezesie, bardzo dziękuję za rozmowę. Moim Państwa gościem był pan Patryk Demski, wiceprezes zarządu do spraw strategii i rozwoju w grupie TAURON. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję panie redaktor, dziękuję państwu.